Witam, szanowne Państwo. Nie wiem jak Wy, ja za godzinkę będę miała Zoom, będę musiała jeszcze wysłać kilka mailów, no i tak dzisiaj pracę skończę, myślę, że o 20. Ale teraz właśnie mam chwilę, więc dla Was nagrywam. I przyszło mi do głowy, żeby nagrać właśnie taki odcinek o kulturze kompletowania, o sztuce kompletowania. Dziękuję za ten pomysł też jednemu z moich widzów, bo napisał do mnie wspaniały komplement. Maria, ale super wyglądasz, tak młodo. Ja sobie czytam i myślę, chłopie, ja mam 28 lat. Czy ty wyobrażasz sobie, że w tym wieku kobieta chodzi z laską, nie wiem, ma zmarszczki do podłogi, czy jak musi wyglądać osoba, która i tak jest młoda w wieku 28 lat? No i oczywiście tutaj żartuję, wiem, że to był komplement, natomiast takie dość specyficzne, bo to tak jak powiedzieć dziecku, że super, jesteś dzieckiem. Dziecko jest też dzieckiem, albo drzewo jest drzewem, więc to jest po prostu w ten desen. Ale ja też nie jestem lepsza, bo powiem Wam, drodzy Państwo, i tutaj Ciebie, widzu, pozdrawiam, wysyłam Ci multum pozytywnej energii, nie jestem na Ciebie zła i naprawdę bardzo Ci dziękuję, że mnie oglądasz. Ja też nie jestem lepsza, bo mam taką koleżankę, która jest piękna, mądra, fajna i ona zawsze była szczupła. No i zaszła dziewczyna w ciąży, troszkę przytyła na kilka kilogramów i później schudła i wróciła po prostu do formy i w ciąży była piękna i fajna i teraz jest piękna i fajna. I ja do niej napisałam, ale schudłaś, super wyglądasz. No i ja chciałam zrobić komplement, wiecie, drodzy Państwo. A ona do mnie pisze, Maria, ale ja nigdy nie bywam gruba. <laughs> Czyli wiecie, o co chodzi. Każdy nieco inaczej rozumie tutaj komplementy. No i tutaj nie obrażamy osób, żeby była świadomość, czy ktoś na przykład z moich widzów jest szczuplejszy, czy ma więcej tych kilogramów, czy ma lepsze, czy gorsze predyspozycje, na przykład tutaj w jakiejkolwiek przestrzeni istnienia, to i tak Was lubię i życzę Wam wszystkiego dobrego i nie oceniam Was. Natomiast po prostu mówię o tym, jak wyglądamy z tymi komplementami tak naprawdę. Jeszcze taka ciekawa sytuacja, zanim przejdziemy do takiej sztuki kompletowania, no to moja koleżanka, która jest Polką, pojechała do Niemiec, no i jeden Niemiec jej mówi, super, ale ty masz w domu internet, nie wiedziałam, że Polacy mają w domu internet, ale jesteś zdolna. No i wyobrażacie sobie Państwo, jak ona musiała się czuć w tej sytuacji. To było kilka lat temu, albo tak 2, 3 albo 5 lat temu i ona mi to opowiadała. No ciekawie ona po prostu z tym się czuwa. Natomiast no, czasami to, co jest dla nas komplementem, dla drugiej osoby to niekoniecznie jest komplementem. I chciałabym tutaj jeszcze podać taką ciekawostkę a propos Filipińczyków. Miałam przyjemność ich szkolić i to niesamowici ludzie, po prostu, uwierzcie mi, taki uśmiechnięty, pozytywny, po prostu misiaki. No i słuchajcie, Robiliśmy z nimi taki feedback pozytywny, no i też tutaj każda osoba musiała skomplementować osobę, z której była w parze. Ja podzieliłam ich na grupy. No i jakie komplementy oni sobie robili? Dobrze śpisz, dobrze jesz, <laughs> czyli wiecie, też mówili też jesteś zdolny, jesteś mądry, jesteś piękna, ale najbardziej mnie zaskoczyli takie komplementy: dobrze jesz, dobrze śpisz, dobrze odpoczywasz i dla nich to jest komplement. Do czego zmierzam? Że w każdej kulturze, w każdej głowie komplement jest czymś innym. I tutaj chciałabym przejść z Wami do takiej przestrzeni klasycznej i co o tym nam mówi nauka, sztuka i filozofia. Zaczniemy tutaj, drodzy Państwo, troszkę naukowo, czyli nam, co o tym mówi psychologia społeczna, moja ulubiona. Komplementy zwiększają poczucie własnej wartości i wzmacniają więzi społeczne. Robert Cialdini w wywieraniu wpływu na ludzi podkreśla, że szczere komplementy działają jak społeczna waluta. Ludzie częściej odpowiadają pozytywnie na osobę, która tak naprawdę ich docenia. No i tutaj się ze mną zgodzicie. Jeżeli mówimy o takim zakresie neurobiologii, to komplementy aktywują ośrodki nagrody w mózgu i tutaj prążkowe i obszary też, które takie bardzo mocno dopaminergiczne, co wywołuje też przyjemne uczucia i wzmaga naszą motywację. Komplementami też zajmuje się, drodzy Państwo, psychologia rozwojowa. I tutaj u dzieci komplementy budują pewność siebie, ale ich wpływ zależy od kontekstu i szczerości. Przesadne lub też fałszywe pochwały mogą działać odwrotnie. Jeżeli mówimy tutaj o sztuce komplementu, najpierw Wam robię zarys, później to rozwijamy. W literaturze, teatrze, też malarstwie komplement odgrywa rolę symboliczną i emocjonalną. I tutaj, jeżeli mówimy o literaturze, to od starożytnej poezji greckiej po romantyzm komplementy funkcjonowali jako sposób wyrażania podziwu, miłości lub też uwielbiania. Na przykład sonety Szekspira wobec urody lub talentu. Jeżeli mówimy tutaj o teatrze i dramatu, to w komediach romantycznych czy farsach komplementy często są używane jako narzędzia perswazji, prowokacji lub też budowania napięcia. Jeżeli mówimy tutaj o malarstwie portretowym, to portrety władców i mecenasów często kompletowali ich wygląd lub cechy charakteru, wzmacniając też prestiż wizerunku. I tutaj, co jest kluczowe, też piękno w każdej epoce było inne. I chciałabym też zrobić Wam odcinek o pięknu. Słyszałam też bardzo taką piękną piosenkę o Afrodycie, więc myślę, że to będzie po prostu nasz następny podcast.
Natomiast jeżeli mówimy o filozofii i komplementach, to starożytni Grecy, na przykład Arystoteles w etyce nikomachejskich, mówił o konstruktywnej pochwale, czyli takim epanios, jako narzędziu wychowawczym i moralnym. Pochwała właściwa rozwija cnoty. Tak uważał właśnie nasz Arystoteles. Jeżeli mówimy o stoikach, na przykład o Marku Aureliuszu, którego kojarzycie z naszej poprzedniej lekcji i ogólnie z waszego rozwoju personalnego, zalecał, by nie przywiązywać się przesadnie do pochwał ani krytyki. Doceniania było dobre, ale nie powinno uzależniać naszego nastroju, czyli nie możemy tutaj uzależnić się od komplementów innych osób, od pochwały innych osób. I co jest kluczowe, każdy człowiek i każdy byt w moich oczach, to jest taka moja wizja, jest naprawdę neutralny. Bo dla kogoś jesteśmy mądry, dla kogoś głupi, dla kogoś brzydszy, dla kogoś piękny, dla kogoś dobry, dla kogoś zły. Więc no to jest po prostu miara oceny, co dla kogo czym jest. Na przykład w średniowieczu, to jak będziemy rozmawiać o pięknu, to poszerzymy. Była taka moda, że byli wyrywane <laughs> brwi i rzęsy. I to było piękne, drodzy Państwo, słuchajcie, to było pięknie. A teraz bardzo dużo kobiet właśnie sobie doczepia rzęsy, robi permanenty i tak dalej. Więc jest druga skrajność. I każda epoka i też każda osoba wybiera, co dla niej jest piękno, a co dla niej jest po prostu tutaj złe. Jeżeli mówimy tutaj o filozofii nowożytnej, to Kant i też Hume analizowali, że komplementy wyrażają subiektywne uznania, które może być moralnie wartościowe, jeżeli szczere. Natomiast jeżeli rozmawiamy o takiej historii komplementa, to w praktyce zwyczaj gratulowania, chwalenia, też wystawiania czy wyrażania uznania jest znacznie starszy, bo już w starożytnej Mezopotamii, Egipcie i Grecji istniały formy pochwały w listach, poezji i retoryce. Pierwsze zapisy słowne komplementów w literaturze pochodzą z epoki klasycznej, tutaj z Grecji, z wieku V i IV, drodzy Państwo, przed naszą erą i Rzymu, na przykład poezja Horacjego. Jeżeli tutaj podsumujemy tą rundkę zapoznawczą z komplementami, no to komplementy są starożytnym zjawiskiem społecznym, ale nazwa komplement jest średniowiecznym i nowożytnym wynalazkiem językowym. A teraz chciałabym z Wami przejść do samej sztuki kompletowania, bo nie podawam Wam tych przykładów, które podawam, żeby kogoś obrazić, tylko po to, dlatego żeby zaznaczyć, że taka strefa komplementu jest różnorodna. Inne komplementy są w różnych krajach, inne komplementy też zrobią na nas wrażenie lub nie personalnie, bo na przykład jeżeli ktoś przykładowo źle się czuje ze sobą, na przykład mamy jakąś kobietę lub mężczyznę, który uważa siebie za osobę nieatrakcyjną i będziemy komplementować, a ta osoba wcześniej doświadczała, że nie wiem, śmiali się z jej urody, to ona też będzie mogła myśleć, że my się z niej śmiejemy. Więc są różne takie czynniki, które musimy tutaj brać pod uwagę i dlatego chciałabym bezpośrednio z Wami przejść do sztuki komplementów. Co jest kluczowe i pierwsza taka zasada ogólna sztuki kompletowania to jest szczerość, czyli komplement musi być prawdziwy, inaczej ludzie wyczują fałsz. I tutaj a propos szczerości podam taki przykład. Mam taką znajomą, która ma poczucie, że ona czyta moje myśli. Faktycznie kobieta czyta moje myśli. I ona jest też bardzo taką zdolną kobietą, bardzo mądrą kobietą. I pamiętam, że kiedyś miałam taki charakter wojownika, taki nastrój wojownika i ona to wyczuwa. I też słyszałam, jak o tym powiedziała takiej innej naszej znajomej, że Maria dzisiaj ma taki bojowy humor i to było też czytać z mojej twarzy, a koleżanka mówiła, że nie, Maria czymś jest zmartwiona i tak dalej. Więc tutaj ona faktycznie to wyczuwa. A drugiego razu miałam taką sytuację, że tak na nią spojrzałam i pomyślałam, wow, jak kobieta dzisiaj wygląda. Naprawdę, bo ona, wiecie, drodzy Państwo, ubrała się w taki strój, nie wiem jak to opisać teraz, ale w taki klasyczny strój. Ja bardzo lubię klasykę i pewnie to zauważyliście, to widać na kanale. I ona była ubrana tak klasycznie, tak z gustem, tak poprawnie, po prostu tak jak ja lubię, w takim zakresie kultury ubioru, tak bym to określiła. Mnie bardzo zaimponowało tak, jak ona się ubrała i ja wiedziałam, że jak tylko ja pomyślałam o tym, to ona od razu tak spojrzała i uśmiechnęła się. No, serio, drodzy Państwo, czuję, że ta kobieta po prostu czyta moje myśli. Natomiast jeżeli mówimy tutaj o kolejnych elementach, które są kluczowe przy komplementowaniu, to kontekst, bo musimy dostosować komplement do sytuacji prywatnej, rodziny, też pracy i publicznego wystąpienia. Bo na przykład powiedzenia komuś, że jesteś młody, kiedy ty jesteś młody, lub powiedzenia komuś, że nie wiem, że masz przykładowo, nie wiem, wzrost 1,70 m lub 1,80 m, to jest po prostu faktem. Więc to nie jest dostosowanie do sytuacji. Umiar musi być też, bo przesadne komplementy brzmią nienaturalnie i mogą też budzić podejrzenia. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jeżeli ktoś mówi mi za dużo komplementów i po prostu nie przestaje mnie komplementować, no to czuję się tak dziwnie. Bo ja też lubię komplementować ludzi, też mi podoba się, kiedy ktoś jest mądry, kiedy ktoś jest zdolny, kiedy ktoś robi, nie wiem, jakieś dobre czyny i lubię pochwalić ludzi.
Natomiast jeżeli ktoś bez przerwy robi mi komplementy, no to czuję się tak dziwnie, tak specyficznie, o co chodzi, coś jest tutaj nie tak. Pewnie wy też tak macie. Kolejna rzecz to osobisty ton, bo najlepiej używać ja zauważyłam, zauważyłem, doceniam w tobie to i to, zamiast ogólników typu jesteś najlepszy. Mam taką jedną koleżankę, która zawsze do mnie pisze, jesteś najlepsza. <laughs> No i to jest fajne, to jest miłe, to jest sympatyczne i ja osobiście nie mam nic przeciwko temu. Natomiast jeżeli mówimy o takiej sztuce komplementowania, no to tutaj jest kluczowe, żeby to był osobisty ton. Kolejna rzecz, nie porównujemy, bo musimy unikać porównań z innymi osobami, które mogą też wywołać takie poczucie rywalizacji. Ja na przykład też czuję się nieswojo i czułam się nieswojo, od zawsze tak miałam. Jeżeli na przykład ktoś mi mówił, że ty jesteś super w porównaniu tam do kogoś, to od razu czułam taki smutek i przykrość, bo o co chodzi, to też jest człowiek i jego po prostu też należy uszanować. Jeżeli mówimy o typach komplementów, no to wygląd, który bardzo często jest komplementowany. I tutaj warto być też delikatną i uprzejmą osobą. Na przykład masz bardzo elegancki styl, świetnie dobrane kolory. Kolejny wymiar komplementów to umiejętności i talenty, czyli doceniamy konkretne działania. Na przykład twoja prezentacja bywa przemyślana, świetnie rozwiązujesz trudne problemy. Kolejne elementy tutaj do komplementów to charakter i cechy osobowości. To często też najbezpieczniejszy obszar, czyli masz niezwykłą cierpliwość, jestem pod wrażeniem twojej kreatywności. Kolejna rzecz, wysiłek i postępy. Lepiej niż chwalić same efekty, widać, że włożyłeś to dużo pracy. I tutaj chciałabym wrócić do charakteru, przepraszam, że tak skoczę. Ale na przykład jeżeli ktoś jest wkurzony, podenerwowany, przykładowo, nie wiem, ktoś jest urzędnikiem wysokiego szczebla, ma na głowie bardzo dużo pracy, ma pod sobą podległych ludzi i ktoś do niego przychodzi i mówi, podziwiam twoją cierpliwość, a ta osoba już po prostu musi być cierpliwa i nie ma tej cierpliwości i ją to jeszcze bardziej może wkurzyć. Dlaczego? No bo ma dużo obowiązków, ma tutaj na przykład jakieś rozkminy z przełożonymi, pracownicy, na przykład cały czas jest jakaś rotacja i zmiany i tak dalej, osoba cały czas jest w takiej fazie wybuchu i my jeszcze podchodzimy na przykład i mówimy, ale masz niezwykłą cierpliwość, no więc to może jeszcze podenerwować, więc nie zawsze to będzie komplement, bo dla nas oczywiście chcemy powiedzieć coś miłego, ale musimy też to wyczuć, czy faktycznie tutaj warto to powiedzieć. Kolejna rzecz, no to dostosujemy do osoby i do kultury. Na przykład osoby introwertyczne Nie lubią, kiedy ktoś publicznie ich komplementuje. Lepiej to zrobić prywatnie i delikatnie. Jeżeli mamy do czynienia z osobami ekstrawertycznymi, to oni często cieszą się z komplementów publicznych, zwłaszcza pozytywnych cech i osiągnięć. I tutaj miałam kilka takich wspaniałych profesorów, którzy zawsze mnie komplementowali tak na forum i ja zawsze czułam się tak wyróżniona i mi to było miło i fajnie. Ale powiem, że ja jestem taką osobą, która jest i introwertyczna, i ekstrawertyczna, czyli czasami mam fazę taki introwertyk, nie chcę nikogo widzieć, mimo to, że lubię ludzi, zamykam się w sobie, a czasami mam takie fazy ekstrawertyczne, występy, sceny i tak dalej. Kolejna rzecz, no to co mówiłam, różne kraje i kultury. W Japonii i Korei duży nacisk jest na skromność i przesadne komplementy mogą być krępujące. W Stanach Zjednoczonych i też krajach zachodnich komplementy bezpośrednie są mile widziane, zwłaszcza za osiągnięcia i umiejętności. No i też w krajach śródziemnomorskich ciepło i entuzjazm, nieważne, są ważne, ale mogą być też bardziej osobiste. Jeśli mówimy o takich technikach, które tutaj działają najlepiej w sztuce komplementowania, no to musimy być konkretni. Zamiast świetnie wyglądasz, możemy powiedzieć, że ten kolor naprawdę podkreśla twój uśmiech. Musimy też włączyć komplement z wdzięcznością, czyli dziękuję, że tak pięknie przygotowałaś na przykład jakiś materiał. Naprawdę widzę twoje zaangażowanie. No i też obserwacje i reakcje. Jeśli ktoś się wstydzi lub puszcza wzrok, to warto zmienić ton lub też przejść do takiej neutralnej uwagi i nie oczekujemy od razu odwzajemniania. I z tym odwzajemnianiem to też bywa różnie, bo ja kiedyś miałam taką fazę, że od razu musiałam odwzajemnić, nawet jeżeli nie do końca już było co odwzajemniać. I tutaj nie mówię o tym, że ktoś jest gorszy i lepszy, bo dla mnie każdy człowiek jest wartościowy, tylko chodzi o to, że ktoś mi na przykład powie, ale masz piękną sukienkę, a ktoś przykładowo jest w piżamie, tak po prostu wymyślam, ja mówię, ty też pięknie jesteś ubrana, ubrany, wiecie o co chodzi. Mimo to, że to było nie do końca był ten kontekst, bo od razu chciałam się odwdzięczyć za ten komplement, bo komplementy to też trzeba umieć przyjmować. Wiadomo, że fajnie też wzajemnie powiedzieć jakiś komplement, żeby drugiej osobie też zrobiło się miło, ale nie robimy tego na siłę, jak ja to kiedyś robiłam, bo tak jak mówię, ktoś mi powie jakiś komplement i ja po prostu bez kontekstu powtarzam ten sam komplement do tej osoby, zamiast powiedzieć coś innego, bo na przykład jeśli ktoś nam mówi komplement że świetnie wyglądasz, masz świetną sukienkę, a ta osoba przykładowo stoi w piżamie lub po prostu no, nie wybierała za bardzo ubioru i spieszyła się, no to my komplementujemy ją jakoś inaczej, bo musimy być też szczere w tym i wtedy komplementujemy przykładowo, że dziękuję, zawsze jesteś taka miła, na przykład możemy powiedzieć. I to już idzie w innym kierunku. Czego unikamy? Unikamy komplementów na przykład jakichś seksualnych, nadmiernych porównań, bo na przykład tutaj mówienie komuś jest też lepsze niż X. Unikamy też komplementów ogólnikowych, powtarzających się, na przykład super, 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 bo wtedy jest też brak takiej autentyczności i to niby komplement, ale no nie do końca, tak bym to określiła. Więc to by było na tyle na dzisiejszy odcinek. No i co? Życzę Wam miłego dnia. Następnego razu porozmawiamy o pięknie, o Kleopatrze, o Afrodycie. No i będzie ciekawie. Do zobaczenia.